Cześć, witam Cię w podcaście Fusion Plus Minus czterdzieści, w miejscu, gdzie łączymy zdrowy styl życia z życiem naprawdę. Bez presji, bez perfekcji, za to po swojemu. Zaparz coś dobrego i zostań ze mną. Cześć, tu Ewelina. Witam Cię w czwartym odcinku podcastu. Dzisiejszy temat będzie trochę kontrowersyjny i może nawet niewygodny dla wielu, ale właśnie dlatego postanowiłam go poruszyć. Poza tym właśnie kończy się majówka, a więc przy kiełbaskach z grilla pojawił się często nieodzowny element alkohol. I zanim pomyślisz, o nie, ona teraz będzie mnie moralizować, spokojnie nie będę. Nie będzie tutaj zakazów, ocen ani etykiet, tylko pytania i moje własne refleksje. No i kilka faktów, które mnie samą kiedyś zatrzymały. Do podjęcia tego tematu zainspirowała mnie rozmowa, w której usłyszałam, ja nawet chciałabym przestać pić alkohol tak na sto procent, ale nie wiem, jak to zrobić. Nie była to rozmowa z uzależnioną od alkoholu osobą, tylko świadomą i dbającą o siebie kobietę. Mamę, partnerkę, bizneswoman, która ograniczyła alkohol, ale nie potrafi z niego całkowicie zrezygnować. Za to lubi jego gorycz i co najważniejsze, jest to bardziej tak jakby cicha presja towarzystwa niż jej własny wybór. Wiele z nas, może ty też, nie wyobrażasz sobie weekendu bez kieliszka wina, nie mówiąc już o wakacjach, urodzinach czy zasłużonych chwilach relaksu. Ale zacznijmy od podstaw. Czym w ogóle jest alkohol? Ano nie, my kobiety często nie używamy słowa alkohol, bo kojarzy nam się z pijanym, zataczającym się <laughs> mężczyzną pod sklepem. No bo przecież prosecco brzmi jak? Elegancko? Luksusowo? Kieliszek wytrawnego wina, no to wieczorny relaks i spokój. A pina colada czy inny kolorowy drink, no to kojarzą nam się z wakacjami pod palmami. Jakby nie nazwać i nie kojarzyć tej substancji, jest to po prostu alkohol etylowy, czyli etanol, substancja psychoaktywna, legalna, dostępna wszędzie. Wino, piwo, czy wspomniane wcześniej prosecco, drinki, nalewki, likiery, lista naprawdę jest długa, ale działanie takie samo. Rozluźnia, obniża zahamowania, dodaje energii, poprawia nastrój, ale na chwilę. Z biologicznego punktu widzenia alkohol działa na układ nerwowy, czyli daje uczucie odprężenia, spowalnia reakcję, tak jakby rozmiękcza granice. Ale co ważniejsze, z psychologicznego punktu widzenia, alkohol to dla wielu coś więcej niż napój. To jest trochę taki symbol. W młodości to był taki symbol dorosłości i przynależności do grupy. W relaksie W relacjach to był symbol wspólnoty, w samotności zapomnienia, może ulgi, a w sukcesie no to trochę taka nagroda. Często to jest po prostu rytuał, taki odruch, automatyzm, taki przełącznik z trybu działania na tryb odpuszczenia. Wiesz, kiedyś dla mnie kieliszek wina był takim znakiem. Możesz wyluzować, odpocząć, nie musisz iść do pracy, nie musisz nikogo ani niczego ogarniać, masz wolne od obowiązków. No i problem zaczynał się wtedy, gdy alkohol stawał się konieczny, żeby w ogóle poczuć ulgę. Ale w ogóle dlaczego my pijemy? No to jest jedno z tych pytań, które warto zadać sobie nie po zakrapianej imprezie czy po majówce, ale przy sobotniej lampce wina. Pijemy, bo chcemy poczuć się lekko, dodać sobie pewności w towarzystwie, przestać myśleć, nie czuć zmęczenia albo często odpocząć od siebie. Ja do pewnego momentu bardzo lubiłam ten rytuał picia lampki wina w piątek wieczorem. Właśnie dlatego, że lubiłam smak i czułam, że moja głowa może w końcu odpocząć, wyłączyć się. Nie upijałam się, nie miałam więc kaca. Była to pewnego rodzaju forma wyłączania miliona myśli w mojej głowie. Dla niektórych picie alkoholu jest całkowicie normalne, bo inni to robią, bo wypada, bo przecież to tylko troszkę. No i pijemy, bo nauczyliśmy się, że właśnie prosecco to lifestyle, szampan to celebracja, wino to kobiecy sposób na relaks. Zauważ, jak często na zdjęciach z wakacji, z kolacji, z imprez w tle pojawia się kieliszek. Czasem to główny bohater kadru, a w tle morze czy piękna starówka. Nie herbata, nie woda, zawsze alkohol. Ostatnio moja znajoma powiedziała, kiedy nie mam wina, czuję się, jakbym straciła coś ze świętowania, że czegoś mi brakuje. To jest mocne zdanie, bo pokazuje, jak bardzo przyzwyczajenie stapia się z emocją. I teraz uwaga, nie mówię tu o alkoholizmie, mówię o tej cichej normie społecznej, która sprawia, że kieliszek wina wieczorem to coś absolutnie zwyczajnego. Co gorsze, to czerwone, wspomniane czerwone wino jest na przykład elementem diety śródziemnomorskiej ze względu na antyoksydant resweratrol, który zawierają winogrona. No i tak, to jest prawda, ale te antyoksydanty zawierają wspomniane skórki winogrona i bez alkoholu, a alkohol w winie jest trucizną i nie bójmy się tego głośno mówić. Po trzydziestym piątym roku życia kobiece ciało reaguje na alkohol inaczej niż kiedyś. Poziom estrogenów i progesteronu się zmienia, więc metabolizm działa już inaczej. Sen staje się płytszy, regeneracja słabsza, a poranny kac no, znacznie gorszy niż te dziesięć lat temu.
Badanie opublikowane w dwa tysiące osiemnastym wykazało, że nawet niewielkie ilości alkoholu zwiększają ryzyko nadciśnienia, udaru, no i uwaga, raka piersi, szczególnie u kobiet w tym wieku okołomenopauzalnym, czyli po trzydziestce piątce. No inna mena-, metaanaliza pokazała, że właśnie nawet jedna lampka dziennie zwiększa ryzyko raka piersi aż o dziewięć procent. E, Do innych konsekwencji spożywania alkoholu dochodzi na przykład większa wrażliwość psychiczna, czyli wahania nastroju, nasilenie objawów lękowych, no i wyrzuty sumienia, te ciche i poranne. To nie jest już relaks, to jest przeciążony organizm, który próbuje dojść do siebie. Nie ma bezpiecznej dawki alkoholu i o tym mówi się już coraz głośniej. Moje zdanie, z którym nie musisz się w ogóle zgadzać, e, no bo ja jestem w tym temacie dość uparta i no nie do przegadania, jest takie, że alkohol powinien zniknąć z półek sklepowych, tak jak i papierosy, być też zasłaniany i widocznie oznaczany o konsekwencjach jego spożywania. Jeśli teraz myślisz, kurczę, to jest też o mnie, ale co ja mam z tym zrobić? Jak ja mam w ogóle zacząć? Spokojnie, to nie musi być rewolucja. Można zacząć od jednego pytania, po co ja w ogóle piję? Nie czy wolno, nie czy inni też, tylko czy ja tego naprawdę potrzebuję. I tutaj jest mój apel do ciebie, kochana kobieto. Nie musisz pić nawet jednego drinka tylko dlatego, że tak robi towarzystwo przy stole. Masz prawo powiedzieć nie, nie chcę się truć. Jeśli obawiasz się, co powiedzą inni, albo że wezmą cię za snoba, czy jakąś dziwną osobę, wiesz co, miej to w dupie. Sorry, ale buntuję się przeciwko temu i znam to z własnego doświadczenia, że osoba niepijąca uważana jest za dziwną, sztywną lub w ogóle pomijaną w towarzystwie. Jeśli tak jest i u ciebie, no to jest właśnie znak, że towarzystwo nie było tego warte, twojej obecności. No bo wypić za zdrowie to jest jakaś tradycja w ogóle z lat dziewięćdziesiątych, no, która tak jak inne może się zmieniać. Nie bój się mieć swojego zdania i szerzyć też świadomość. Alkohol to trucizna. Można za zdrowie wypić wodą czy innym napojem bez alkoholu. A później można też eksperymentować z innymi formami świętowania. Nie kupować alkoholu na zapas, mieć coś alternatywnego pod ręką, no i pozwolić sobie nie tłumaczyć się nikomu. Ja sama jeszcze do niedawna, kiedy usłyszałam, że ktoś nie pije, pomyślałam, ojejku, może jest w ciąży, może jest chora, a może po prostu prowadzi. Teraz się z tego śmieję, ale wyszłabym na wielką hipokrytkę, gdybym udawała przed tobą, że nie krytykowałam kiedyś mojego chłopaka za to, że w towarzystwie nie chciał pić. Czuję teraz, że wtedy byłam no, trochę nieświadoma i niedojrzała. Pamiętaj, że nawet jedno nie powiedziane dla siebie potrafi przestawić coś głęboko w tobie.
Na świecie rośnie fala ludzi, którzy chcą żyć czysto, jasno, świadomie, bez uciekania. Powstają bezalkoholowe bary, marki produkują moktajle. Prosecco i piwo zero procent sprzedaje się lepiej niż kiedykolwiek. I najważniejsze, to nie są produkty dla abstynentów, to są wybory ludzi, którzy mówią, chcę czuć się dobrze jutro i którzy nie potrzebują alkoholu, żeby czuć radość, bliskość czy siłę. A co zamiast alkoholu i jak odmawiać? Wiesz, że lubię konkretne wskazówki, więc zostawię Ci kilka narzędzi, które pomogą Ci wybrać alternatywy dla alkoholu i pokażą właśnie, jak odmawiać. Na przykład zamiast alkoholu możesz wybrać moktajl z miętą, limonką i tonikiem. Moja ukochana kombucha w kieliszku, ciepły napar z imbirem i pomarańczą, woda z lodem i cytrusami w pięknej szklance, albo herbata melisy plus dziesięć ciszy, dziesięć minut ciszy bez telefonu, to też działa. Bo wiesz, ja zauważyłam z czasem, że to nie o napój, który piłam chodziło, tylko o rytuał, do którego on był mi potrzebny. Dlatego też, kiedy przychodzą do mnie goście na kolację, serwuję wodę w kieliszkach od wina. Jest to eleganckie, bardziej uroczyste, ale nadal bez alkoholu. I to może być woda z owocami, czy wspomniana wcześniej kombucha, czy piwo bezalkoholowe. Ja kiedyś przyjrzałam się sobie, siedząc na urodzinach u znajomych, że ja po prostu musiałam coś popijać małymi łykami. Mamy troszkę w zwyczaju, siedząc przy uroczystym stole, podjadać i popijać. I moja obserwacja była taka, że jeśli mogę tam być i czuć się dobrze, popijając napój bezalkoholowy, to jest to odpowiednie miejsce dla mnie. A jeśli brak alkoholu powoduje, że czuję się tam niekomfortowo, no to jest to właśnie znak, <laughs> aby wracać do domu. A teraz jak odmawiać? Zanim dam Ci przykłady, pozwól, że znów podzielę się swoją małą refleksją. Jest to dla mnie dziwne, że człowiek, który właśnie nie chce pić, czuje się poniekąd zestresowany, że odmawia. No bo Heniek z boku powie, ale jak, ze mną się nie napijesz, no co z tobą, dawaj, nie wygłupiaj się. Ja mam wrażenie, że powoli to się zmienia i idzie na szczęście w lepszym kierunku. Ale najlepszą radą, jaką po prostu y, mogę Ci dać, to trzymać się przy swoim i nie przejmować. A towarzystwo nauczy się po jakimś czasie, że nie pijesz i przestanie proponować. Co śmieszne, no nikt nie mówi, ale jak, wody się nie napijesz? Nie chcesz wypić ze mną? No co ty, nie wygłupiaj się. <laughs> A oto przykłady, jak odmawiać zaproponowanego alkoholu. No ja tutaj Ameryki nie odkryję. No możesz po prostu powiedzieć, dziś nie piję. Nie musisz się tłumaczyć. Wystarczy, że będziesz asertywna. A jeśli jednak chcesz, no to powiedz, jutro mam plan i chcę być wypoczęta.
A teraz małe ćwiczenie, jak odmówić samej sobie, bo to jest chyba najtrudniejsze. Następnym razem, gdy sięgniesz po kieliszek, zatrzymaj się, weź oddech i zapytaj, co chcę poczuć pijąc. Rozluźnić się? Może pomoże Ci gorąca kąpiel, która rozluźnia mięśnie. A jeśli chodzi o rozluźnienie głowy czy myśli, no to może spacer albo ulubiony serial. Jeśli to ucieczka od problemu, no to zapewne wiesz, że alkohol go nie rozwiąże. A jeśli to jest zwyczaj, taka rutyna piątkowym wieczorem, może warto znaleźć alternatywę dla zawartości kieliszka, bo pamiętaj, że nawyk można wyćwiczyć. Mi pomogła kombucha w kieliszku od wina. I teraz po prawie dwóch latach niepicia, no z jakimiś sporadycznymi wyjątkami, nie myślę w ogóle o alkoholu. I powiem Ci, że nawet jestem z siebie dumna, że trzymam się tego, bo powód, dla którego nie piję, jest ważny. Właściwie najważniejszy. To jest moje zdrowie. Narządy, które próbują uporać się z alkoholem, umysł, który nie funkcjonuje optymalnie, no i czas, który zamiast z rodziną spędzałam na przesypianiu na kacu. Nie wspomnę już o ryzyku przewlekłych chorób i zmianach zachodzących w mózgu. Zamiast alkoholu spróbuj wybrać obecność. Zamiast działania z presji, działanie z intencją. A zamiast odruchu takiego automatycznego um, nawyku, wybór. Dlaczego ja nie piję? Powiem Ci, bo może i Ty odnajdziesz w tym swoją motywację. Tak jak już wspomniałam, przede wszystkim ze względów zdrowotnych, ale też szkoda mi czasu na regenerację kolejnego dnia, gdy właśnie najczęściej bywałam zmęczona, mimo że no, ja miałam naprawdę rzadko kiedy kaca, to bywałam zmęczona i jedyne co robiłam, to leżałam na sofie. I ostatni, bardzo ważny powód. Ja chcę dawać mojej córce przykład, że rodzic nie musi pić, że świętowanie nie musi równać się drinkowaniu i też nie chcę, aby doświadczała w weekendy dziwnie zachowujących się rodziców i ich znajomych. Podsumowując, pięć najważniejszych kroków, które mogłabym Ci dać w, do, w drodze do ograniczenia alkoholu, to po pierwsze, zadaj sobie pytanie, po co piję? Odkryj te prawdziwe potrzeby stojące za sięganiem po alkohol. To wymaga zatrzymania się i bycia szczerym wobec siebie. Po drugie, eksperymentuj z alternatywami. Znajdź swoje ulubione napoje bezalkoholowe i rytuały. Po trzecie, naucz się asertywnie odmawiać. Pamiętaj, że prawdziwe towarzystwo szanuje Twoje wybory. Czwarte, doceń korzyści z trzeźwości. Lepszy sen, lepsza energia, koncentracja i samopoczucie. I piąte, zauważ, że świętowanie to stan umysłu, ale tego czystego, a nie po wypiciu alkoholu, do którego przywykliśmy.
Na zakończenie chciałabym podzielić się z Tobą najważniejszą refleksją, która zmieniła moje postrzeganie celebracji. Prawdziwe świętowanie zależy od naszej obecności, uważności i tego, z kim dzielimy tę chwilę. Nie namawiam Cię do tego, abyś już nigdy więcej nie wypiła, choć moja zdyscyplinowana część mnie mówi, a na cholerę Ci pić alkohol i się truć. <laughs> Za to moja wyrozumiała i empatyczna druga część dopowiada, nie chodzi o to, żebyś była idealna, ale chodzi o to, żebyś wybierała świadomie, żebyś wiedziała, że świętowanie to nie jest substancja, to jest stan, intencja i moment, który może być piękny nawet z herbatą w kubku. Spróbuj jeden raz bez. Zobacz, jak się czujesz, jak śpisz i jak wyglądasz rano. Może właśnie w tej trzeźwości jest więcej wolności niż w lampce wina. Życzę Ci, aby podczas świętowania, podczas weekendów, abyś odkryła radość z pełnej obecności, abyś pozwoliła sobie na doświadczanie życia w jego najczystszej formie, bez zamglenia, bez ucieczki i bez sztucznych wspomagaczy. I najważniejsze, życzę Ci, abyś świętowała z ludźmi, którzy szanują Twoje wybory, bo prawdziwa wspólnota nie potrzebuje wspólnego upojenia, wystarczy jej wspólna radość. Dziękuję Ci serdecznie za to, że byłaś tutaj ze mną przez ponad kwadrans i do usłyszenia w kolejnym odcinku.